W moim poprzednim tutorialu na ścieg krokodyli mogliście zobaczyć gwiazdkę i byliście bardzo ciekawi, jak tą gwiazdkę zrobić, więc ja już Wam pokazuję. A jeżeli nie widzieliście tego tutorialu na ten ocieplacz i ścieg krokodyli, no to tu się Wam pojawi odnośnik. Klikajcie, oglądajcie, a my przechodzimy do gwiazdki. To jest takie szybkie, e, szybka taka wrzutka, więc oczywiście bierzemy dowolną włóczkę, jaka nam się podoba i do tego pasujące rozmiarem szydełko. Po prostu potraktujmy to jako takie szybkie lekcje z Qrkoko. Zaczynamy od zrobienia Magic Ringu. Wybierzcie dowolny sposób. Teraz Wam się pojawi odnośnik do pierwszej lekcji, w której Wam pokazuję moje ulubione sposoby na Magic Ring. I w tym Magic Ringu będziemy robić piętnaście słupków, gdzie pierwszy zastępujemy oczkami łańcuszka, czyli mamy trzy oczka łańcuszka w zastępstwie słupka i dookoła robimy ich jeszcze czternaście. Zamykamy nasz Magic Ring. I kiedy to mamy, szukamy naszego pierwszego słupka, czyli w tym przypadku tego udawanego i oczkiem zamykającym łączymy go z tym ostatnim. I teraz będziemy budować ramiona i robi się je bardzo prosto. Robimy sześć oczek łańcuszka, omijamy dwa oczka łańcuszka, czyli tak naprawdę w trzecim od szydełka robimy półsłupek W następnym będziemy robić półsłupek z nawinięciem, czyli nawijamy włóczkę na szydełko, wbijamy się w kolejne oczko łańcuszka, przerabiamy raz, mamy trzy pętelki na szydełku, nabieramy i przeciągamy przez wszystkie. I w następnym robimy słupek, czyli słupek już znacie. Hop, hop. I w ostatnim robimy słupek podwójny, czyli robimy aż dwa nawinięcia na szydełko. Wbijamy się w to ostatnie oczko, przeciągamy raz i teraz przeciągamy dwójkami, czyli nabieramy dwie pętelki, nabieramy dwie pętelki, nabieramy i dwie pętelki. I teraz to ramię musimy do naszej podstawy jakby przytwierdzić i robi się to prosto. Omijamy tutaj ponownie w tym przypadku dwa słupki z podstawy, wbijamy się pod trzeci i oczkiem zamykającym zamykamy. I teraz to wszystko powtarzamy dookoła, czyli ponownie robimy sześć oczek łańcuszka. Omijamy dwa, które zrobią nam tutaj taki ładny róg gwiazdy. I dopiero wbijamy się w trzecie oczko, w którym robimy półsłupek. W kolejnym półsłupek z nawinięciem. W kolejnym słupek. I w ostatnim podwójny. I przytwierdzamy do podstawy, czyli omijamy dwa słupki z dołu. I dopiero w trzecim oczkiem zamykającym zamykamy. No i powtarzamy to dookoła. I tutaj już robię ostatnie ramię tej gwiazdki, czyli mam zrobiony słupek podwójny. Tutaj w podstawie omijam dwa słupki i dopiero w trzecim robię oczko zamykające. I nasza gwiazdka jest już praktycznie gotowa, ale zanim odetniemy włóczkę, warto zrobić jeszcze jedno oczko łańcuszka zwykłe. Dopiero wtedy odciąć dłuższy kawałek włóczki i dopiero wyciągnąć. Dzięki temu jakby brzeg jest tutaj zakończony i na pewno nam się nie rozpióruje. Więc jedyne, co w tym momencie zostało, to pochować wszystkie końcówki, raptem dwie, nic wielkiego. I oczywiście naszą gwiazdkę usztywnić, na przykład wykrochmalić.